Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w nowym odcinku zagrajmy w Etherlordzie. Czeka nas walka z Fadstirem, jakimś grubym gościem. No dobrze, najbardziej mnie ten debuff mo- może tutaj przerazić. Trzęsienie poleciało. E, masz gejzer, ciekawe czym będziesz walczył. Katastrofa. Poszła, czyli ja wezwę teraz awiaka. Masz ścianę. Możesz być blokowany przez te pieprzone ściany, tak? A, no dobra. Już troszkę gorzej. Co ja bym podniósł mu wytrzymałość. Nie wiem, czy to coś zadziała, ale... Co to było? Bohater może wylosować dodatkowe zaklęcie. No i niestety nie przeżyło. Cudownie, więc w takim razie ja ci zdejmę ten urok. Mhm. Ty grasz na ścianach, to będzie defensywna. Wiecie co, ona się chyba szybciej zabije od nas nawet. Tak mi się wydaje. No, może nie. Okej, ogra na pewno ściągniemy. Jest zbyt groźny dla nas. Kolejny ogr, cudownie. I kolejny głód. Bardzo ładnie na razie. Wezwijmy może tego awiaka. Mhm, będziesz się leczył po prostu. Doskonale. Na to czekałem najbardziej. W takim razie trzeba przyzwać już troszkę mocniejsze stwory. Co to jest? Bunt. Skazana istota nie może korzystać z umiejętności regeneracja. Aha, czyli jesteś już bezużyteczny. Wspaniale. Uwielbiam postacie, które mają pierdylion zaklęć o różnej maści. W razie wywalimy może tą ścianę. Czy nie, ta ściana nie może zostać wywalona? Co ty masz? Wszystkie istoty zostają unieruchomione. Mhm. Czyli co, ja też nie mogę atakować? Mogę. Dobrze, przynajmniej to mogę robić, ale ty mi zdejmiesz tego awiaka. Muszę teraz pomyśleć dokładnie. Czemu ja nie mogę przenieść wskazaną istotę z pól właściciela? Chyba że to jest... Nie wiem, czemu nie mogę akurat... Co to jest? Eee... Dobra, nie wiem, czemu nie mogę jej odesłać. Coś pewnie jest aktywnego. Przenosi wskazaną istotę z pola bitwy do talii właściciela, jeżeli koszt jej przywołania wynosi trzy lub mniej. Dobra, już łapię. To już nie, nie, niepotrzebnie w ogóle to trzymam w takim razie. Więc musimy poczekać. Kolejna ściana. Oczywiście milion ścian to ulubiona taktyka. Zobaczmy. W takim razie... O, to by było ciekawe teraz na przykład zaatakować.
Mhm. Dobra, jedna zniszczona. To już została osłabiona. No masz jeszcze więcej życia. Jezu, urocza talia po prostu. Eee, musimy poczekać. Podniesiemy obrażenia. Umiejętności obronne. Tutaj nie mogę chyba z tobą nic zrobić, bo ty śpisz? Co robisz? Nie wiem. Za dwanaście teraz oberwiesz. Dobra, nie uleczysz się za bardzo. Myślę, że moglibyśmy... Wszystkie zostają unieruchomione. Niekoniecznie. Zdejmiemy to. W następnej turze będziemy mogli... Chyba że nie, nie będziemy mogli, bo oczywiście jest... O Jezus Maria, co to jest za talia? Wkurwiająca. Już widzę, że to będzie wkurwiające. Czyli będzie trzeba coś zmodernizować. <laughs> Duch wojny, niekoniecznie. Więc tak, to zostaje na pewno. To możemy wywalić. Więcej głodu, może niekoniecznie. A wiaki mi się tu kompletnie nie przydadzą z tego co widzę. Przydadzą mi się tutaj głównie... To bym wywalił. To znaczy to bym wziął. Weźmiemy również to. Wiecie co? Zrobimy tak. E, na razie jeszcze sobie podtrzymamy je. I się cofniemy, bo chcę sobie zrobić zakupy i kupić więcej tych yy, wampirzyc. Przy okazji przeszukamy sobie tu jeszcze okolice. O właśnie. Będzie wyższy level. Mamy szamana. Nie, no pozwólcie, że wytnę szamana, bo on nie będzie wyzywał nic ciekawego. Więc za chwilkę wrócimy. To jest trzeci level, to bez sensu. No, tak jak myślałem, nie było tutaj niewiele ciekawych rzeczy. Troszkę wilki przyzywał, ten mnie zdziwił. Zamieć śnieżna. Wszystkie istoty oprócz ścian zmuszone są do odpoczynku. No, takie dla nas średnie akurat, ale weźmiemy sobie na pewno zasoby dodatkowe. Interesuje mnie wyższy level ludziska. Choć szkoda, że tutaj z tej latarni nie mogę skorzystać. Tam jest do tego chaoty. Ja bym sobie tutaj zapisał grę. Będzie to dwadzieścia trzy i dalej będziemy tutaj sobie eksplorować wszystko. Więc tak, tam na razie nie płyniemy. Weźmiemy sobie tutaj, w tą cieśninę. I tak, weźmiemy sobie to. Co to jest?
Nareszcie jesteś, szlachetna Mirabel. Nie ma nic gorszego niż wyczekiwanie na początek bitwy. Pójdę pierwszy, ty będziesz mnie ubezpieczać. Zaczynamy przedstawienie. Hej tam, kocmołuchy! Pobudka! Macie gościa!
A żeś im powiedział. Znając życie pewnie przegra to. O, orkowie, no dobra. To już widzę, że na ścianach będzie ładna talia tutaj. No i został pokonany, tylko nie pokazała się animacja jego.
Żyłeś jak bohater i umarłeś bohaterską śmiercią, szlachetny Gregorze.
Umarłeś jak idiota.
Barbarzyńca może być groźnym przeciwnikiem. Te potwory pojawiają się tak niespodziewanie. Skąd się u licha biorą?
Okej. Czyli my sobie jeszcze odpuścimy tego przeciwnika. Dla nas za trudny aktualnie. Polecimy sobie troszkę dalej. I tu mamy... Wow, kolejną, ale przynajmniej bez tego debuffa, więc nie możemy pogadać po swojemu. Czym ty walczysz? Nie masz żadnej nawet specjalizacji. Dobra, ścianę masz. To jest ściana kamieni. Wskazane jest niestrudzenie. Na razie nie ma. Na razie mam same wampirzyce, to w takim razie ja ci wykoszę trochę zaklęć, jeżeli pozwolisz. I to nawet trochę straciłaś. Same ściany chyba jej zostały w takim razie. E, natomiast dalej będziemy czekać. Znów będziemy czekać. Niestety, ale znów będziemy czekać. U, ściany ci urosły. Chyba że nie chcę stracić tej, wiecie? Dobra. Na razie nie wiem, że nic nie zrobię, ale nie chcę, żeby karta mi po prostu spadła. Wezwiemy sobie teraz wampirzycę. Gejzer masz. Proszę bardzo. Użyjemy aktualnie buffu i wezw- jeszcze niestrudzenie, żeby była mocniejsza. Plus rozproszenie zaklęć. Teraz jest całkiem potężną istotą. Bardzo ładnie. Nie ma żadnej specjalizacji, więc te ściany też mi nie powinny wiele zrobić. Wezwiemy sobie teraz awiaka. Nie. Podniesiemy jej jeszcze bardziej obronę. Użyjemy teraz awiaka. I zdejmiemy jeden urok. Dobra, druga ściana poszła. Została mu jedna. Gejzer. O, matko, dobra, już wiem, co to było. Dobrze, i potem mi było właśnie trzymanie tego badziewia. Ten przypadkiem nie stracił. No, bez kitu. Dobra, szybciej się sam zabijesz, wiesz? No właśnie, do widzenia. Już nie może tego rzucić, bo się teraz sama zabije. Ale było ciekawe. Talia polegająca na życiu. Do dupy. Okej, na farcie trochę poszliśmy. Mgła. Do końca tury istoty zada- nie zadają obrażeń w walce. Czar można rzucać w fazie blokowania. Bardzo dobra rzecz. dwieście punktów doświadczenia i od razu weźmiemy zapasy na wyższy poziom. To się przyda na pewno. Więc tak. Wymieniłbym sobie w takim razie to rozproszenie, bo nie używamy tego, na mgłę. Mgła jest bardzo przydatna do kupowania sobie czasu. Zrobimy sobie tutaj save'a. dwadzieścia cztery. Pięknie. I zwiedźmy jeszcze, co jest w takim razie w tamtym kierunku.
To jest kolejny ork. Myślę, że możemy go zaatakować. Cztery. Dobra, i to też wytnę. Jeżeli pozwolicie, za chwilę będę. Okej, i po zabawie. Kolejny trup. Tak, przekleństwo weźmiemy. sto dwadzieścia punktów doświadczenia. Kolejne. Możemy tam podpłynąć jakoś? Nie, tam jest tylko teleport, niestety prowadzi, ale są wartościowe itemy, które fajnie by było zdobyć. I wracamy do... kąt? Możemy tu wylądować. Wiecie co? Zobaczmy, jeszcze posprawdzamy wodę, tereny morskie. Jest kolejny teleport i kolejny ork, z którym również będę chciał zawalczyć, ale ten ma szósty level, więc może być to ciekawe. Zobaczmy. Głód, mgła, na razie nic. Awiaka wezwiemy. Ty wezwiesz tego tradycyjnie. Dobrze, ja w takim razie wyrzucę ci zaklęcia. Iu, sporo straciłeś, doskonale. Podnieśmy mu obronę. Masz atak w grupie, więc możemy spokojnie atakować. To jest drugi. Tym razem ten już troszkę groźniejszy. W takim razie wezmę drugiego strzelca. I poczekamy. No właśnie. Teraz jest to, o czym wam mówiłem, że... Ajdź, nie za bardzo fajnie. W takim razie mgła, przyda się. I co we... Pierwsze uderzenie siła i wytrzymałość wszystkich orków wzrasta o jeden. Wszyscy orkowie zyskują umiejętność szał. No to nie fajne. Dobra, będzie trzeba to jakoś szybko zdjąć. Rzucone w fazie blokowania. W takim razie przyzwiemy tu do wampirzycę. Ona troszkę więcej wytrzyma, jak widzicie. I skosił mi dużo. dziesięć na dwa. W takim razie zblokujemy. Jezus Maria, oni wszyscy mają dziesięć na dwa. No to nie fajnie. Szałowa talia po prostu. Okej, najprawdopodobniej... No, <laughs> no to szybko żeśmy, szybko przegrał to. Będzie trzeba znowu zmodernizować talię na niego. I będzie to na pewno talia nastawiona troszkę na rozpraszanie. Wiecie co, ja sobie może wymienię te wszystkie rzeczy. Zrobimy sobie taką nową talię troszkę. Powiem tak, na pewno awiaki. To są, są bardzo dobre istoty. Mogą być nawet jeszcze dwa T. Świetnie. I teraz tak. Yy, buffy do ataku. Dwa muszą być. Dwa razy rozproszenie. Jedna tarcza. Wampirzyca, żeby było coś mocniejszego do walki. Jedna taka, jedna taka. Następnie głód. Przyda się bardzo. Mgła. I weźmiemy sobie jeszcze to niszczenie czarów przeciwnika, więc na czymś takim można by zagrać. Spróbujmy.
On mnie wtedy załatwił tym, że właśnie bardzo szybko zboostował wszystko, co tam tylko miał. Tego myślę, że najpierw przyzwiemy. Mhm. Co to daje? Wściekłość. Siła i wytrzymałość wskazanych istot wzrasta o cztery, lecz tracą one dwa punkty wytrzymałości. Okej. Podniesiemy mu obrażenia. I zaatakujemy od razu. Za pięć, nieźle. No i spadł od razu. Dobra. Kolejny awiak, którego nie można blokować. Niech będzie. I teraz zaatakujesz tym dziadem? Nie. Ale w takim razie ja ci go spalę. Nie mogą atakować bez niego. To jest ten plus. Wystarczy spalić tych berserkerów. Świetnie. Kolejny berserker i kolejny spada. To jest pięta achillesowa tej talii, że właśnie jeżeli spadnie kluczowa jednostka, to on niewiele robi. Mhm. Tylko że jeżeli ja też nie będę wiele robił. Okay, troszkę ich osłabimy w takim razie. Wezwiemy kolejnego awiaka. I poczekamy. Aż teraz użyję... No właśnie, on użył znowu tych pierdół. Ja zrobię mgłę. Wycofam go. Zdejmę urok. Świetnie. Zwiększę sobie wytrzymałość. I cóż, yy, mogę zaatakować. Pięknie. Może być. Teraz znowu użyjemy głodu na tym berserkerze i możemy śmiało atakować. On mi spalił chyba buff, ale to nas nie boli. W razie znowu atak. Pięknie. I w ten sposób wygramy. Mamy teraz drugą mgłę, bez problemu. Dobra, nowa talia się spisała. Już nawet nie musimy wzywać wampirzycy. Tylko po prostu go sobie wykończymy na spokojnie. No i o tym mówiłem. Te awiaki są naprawdę fajne. Te podstawowe są beznadziejne, ale te późniejsze już lepsze. I świetnie. Dobra, przekleństwo mamy, ale punkty doświadczenia się liczyły. Czy tutaj dam radę jakoś tam zebrać to? Nie, niestety nie dam rady. Nie mam pojęcia też, dokąd te teleporty wszystkie prowadzą. To jest kolejne wyjście na ląd. Te za to mogę zabrać. Wiecie co? Muszę zapamiętać, że to jest drugie zejście na ląd. Tu jest ściana i to ma level... No i będzie, będzie wredne. No dobra, zawalczmy z nią. Mhm. Masz tą pierwszą ścianę. Tu się przydadzą bardziej te drugie awiaki. I rzucimy mu od razu, żeby stracił trzy zaklęcia. Cudownie. W takim razie będziemy dalej czekać.
Również. Może być. Wezwiemy sobie od razu wampirzycę i zobaczymy, co on zrobi. On zrobił... Uuu, szaleństwo. No dobra. Siła i wytrzymałość wskazanych maleje. No, to, to nie było fajne. W takim razie zaatakujemy. Ale możemy rozproszyć ten urok na szczęście. Mamy dużo rzeczy do rozpraszania. Podniesiemy jej obrażenia.
Tamaso.
Ty masz również... Rozproszymy jej ten urok. Jest już normalna. Znaczy jest już bardzo silna, bym powiedział. Cudownie. Jakie masz specjalizację? Zwodnicze iluzje. Istota zablokowana przez ścianę iluzji może paść ofiarą zaklęcia wyczerpanie. A tam. Myślę, że możemy ją tutaj przyzwać kolejnego pierwszego awiaka. Następnie zaatakujemy i będziemy otrzymywać na każdą turę jeden obrażeń od niej niestety. Troszkę pokusi... Myślę, że zdążymy bez, bez problemu ją wykosić. Mamy dwadzieścia sześć punktów życia, to jest bardzo dużo. W takim razie jeszcze użyjemy sobie tego zaklęcia. Tutaj podniesiemy awiakom coś. Myślę, że jednemu awiakowi podniosę.
Kerake.
Świetnie. Coraz lepiej, coraz więcej tarcz mu spada. Doskonale.
Hotasuma.
Dalej do przodu. Hmm, bez problemu wygramy to. On mnie tutaj chce truciznami zalać, ale mu to nie wyjdzie raczej. Teraz zaatakujemy wszystkim naraz. I nawet spalimy
Hoya.
tą ścianę, bo mamy dwa razy głód. Cudownie. Czyli dostanie za sześć łącznie. I co ty masz? Ty masz niewiele w sumie to tam. Eee, dalej atak.
Karatasum.
Czemu wy nie możecie atakować? A, bo już nie macie tych. No dobra, to już mniej fajne. Dobra, ta trucina, trucizna robi się irytująca. To zdejmiemy, bo nam najbardziej przeszkadza. Jeżeli przeżyje jeszcze jedną turę, to powinno być lepiej. Wow, dobra. Naprawdę ciężko. Co nie może być zablokowany przez ściany ty, tak? Dobra, no to w takim razie za cztery walnij ją.
Ke.
Oh, nienawidzę takich rzeczy. Dobra, wrócę do was, jak ją pokonam, bo to było, to było wkurwiające <laughs> akurat. Zaraz będę. Dobra, pokonana. Bez większego problemu. Dodałem po prostu jeden czar rozpraszający urok do talii. Już nie było tego problemu. Mamy za to wrogowie otoczeni. Wrogie otoczenie. Wszystkie wrogie istoty wkraczają do gry w stanie odpoczynku. Raczej kiepskie. Ok, ale chciałbym wymienić sobie za to ten jeden urok, który tutaj dodałem na to, co odjąłem, czyli będzie to jeden, jedno to zaklęcie. I sobie coś takiego zrobimy. Plus, żeby było ładnie. Weźmy sobie te wszystkie zasoby tutaj. Widzę, że nachapie się nieźle. To jest jeszcze jeden ork, którego pokonam. Ale pozwólcie, że tutaj również wytnę to, bo już widzieliśmy taką walkę. Kolejna wygrana bez problemu.
I przekleństwo również nam się nie przyda.
No cóż, walka z pojedynczymi monstrami staje się już nudna. Chyba najwyższy czas, by przedstawić się ich mistrzowi, który ukrywa się w tej fortecy.
Ha, spokojnie, spokojnie. Najpierw jeszcze musimy zdobyć lepszy level. Wyższy przede wszystkim i tak dalej. Dziś się śpieszy i ogólnie. U, co tu mamy? W każdej turze znika jedna z przywołanych istot. To, to może być wesołe. Dobra, morski ognik. Zwłaszcza, że będziesz przyzywał pewnie bilion ogników. Oho, od razu to wywalimy.
Oyatu.
Jedno zaklęcie, dwa ogniki. Niech będzie.
Otasuma.
Mhm, jeden, cztery, ty masz akurat jeden, no nie no. Aha, w ten sposób znikają, tak? No dobra. Czyli to może być wredne.
Karatasuma.
Tak, w każdej turze znikają jeden ognik. Kurde. Bo ja mam drogie te stwory po prostu. <laughs> Niezbyt fajne to jest. Tura blokowania. No to jednego możemy zblokować, tak spadnie, więc... Niech będzie. Troszkę nam tam niszczy te zaklęcia. My mu też troszkę może zniszczymy teraz.
Sarikoi two.
Dobra, trzy zaklęcia stracił, świetnie.
Karatasuma.
Że może przywołać po prostu ich dużo za jednym razem. Okej. Nie jest to fajne. <laughs> Jak zaspamować kogoś jednostkami. Okej. To jest idiotyczne. <laughs> Zmieniamy, kapitulujemy. <laughs> Pokonały mnie ogniki. Wow. Jakby ci tutaj teraz trzepnąć? No tak, bo to jest zawirowanie eteru. W każdej turze znika jeden. I co to? Same awiaki? No chyba, bo innego wyjścia nie ma. W takim razie no zmienimy sobie talię na full awiak. Full awiak mode. Activated. Weźmiemy jeszcze tego. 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 To jest nam niepotrzebne. Hmm, <laughs> weźmiemy sobie ściany. Przydadzą się bardziej. Rozproszenie. Ze dwa razy. I cóż, no i wszystko. Dobra, spróbujmy teraz. To jest, to jest wesoła akurat talia. Będziemy musieli mieć dużo stworów, żeby to przetrwać. Weźmiemy tego, tego awiaka. I tak, od razu się cofnął, cudownie. Trzy punkty eteru. Wszystkie moje są za trzy punkty eteru i muszę je przyzywać, żeby moje nie pospadały, no. O Boże, irytujące. Pięć punktów. Dobra, użyjmy tego.
Dopiero od sześciu mogę w zasadzie cokolwiek robić. Zabijmy mu. Nie, ach, cholera. Myślałem, że on ma jeden punkt życia. Nie, nie zauważyłem. Mogłem spokojnie blokować. Mm, więc tak, wezwijmy sobie tego. No i teraz zaczniemy wreszcie budować naszą siłę i potęgę. Pięknie. W takim razie tak, zablokujmy go. Tego nie będziemy blokować. O, to jest wesołe. Dobra, weźmie, weźmiemy tego, weźmiemy sobie tego. Mm. Dwa punkty obrażeń. Nie, na razie czekamy. Okej, weźmy teraz sobie tego. Wezwiemy ścianę i możemy zacząć atakować wreszcie. Muohohoho. Przebiegłość awiaków zadziałała, mnóstwo ogników padło. Mhm. Co mi cofnie? Tego mi cofnęło, doskonale. W takim razie przyzwiemy tego, przyzwiemy tego, <laughs> przyzwijmy tą. Po prostu będzie ich biliony będą ich. Cudownie. Zginiesz śmiercią straszliwą. Teraz ten, ten. Pięknie, kolejna ściana. Już masz co cofać. No i o to chodziło, moi państwo. O to właśnie chodziło. Mhm, przyzwiemy kolejnego. No i co? I atakujemy. A, nie, to chciałem kliknąć. Coś mi padają te... Dziwnie. What was fucking that? LOL! Dobra. Kolejna metoda na zabicie mnie, której nie znałem. Wiecie co, wrócę do was, jak go pokonam, bo on jest irytujący przeciwnik. Za chwilę będę. O mój Boże! Jezus Maria, chyba z pięć razy jeszcze próbowałem go pokonać. Straszny przeciwnik. Klątwa. Cel traci trzy zaklęcia przywołania. Wygnanie. Przenosi wskazanie z pola bitwy do talii jej dowódcy. Dobra rzecz. Wow, ale przynajmniej mamy level. Nowa specjalizacja ogników, cudownie, zupełnie mi to niepotrzebne. Wykrywanie pasm, zapas eteru, liczba punktów życia bohaterów wzrasta o dwadzieścia. To sobie weźmiemy. Mamy troszkę jeszcze więcej punktów życia i zobaczcie, jaką talię musiałem zmontować na to coś. Okej, czyli teraz jak już mamy wystarczająco duży level, zbudujemy sobie talię opartą właśnie na naszych drogich wiedźmach. Weźmiemy sobie tutaj jedną, tutaj jedną. To, to, następnie weźmiemy sobie trzy razy wygnanie. To jest dobra rzecz. Później nasze buffy.
Mhm. Lepsze buffy też jeszcze weźmiemy. Następnie zrobimy sobie zdejmowanie uroków razy dwa, również się przyda. Głód będzie przydatny. I cóż, jeszcze traci trzy zaklęcia przywoływania, czy może coś jeszcze? Wszystkie wrogie istoty wkraczają do gry w stanie odpoczynku, może nie. Ale za to mgła by się przydała, którą mam aktualnie tutaj. Zajebiście, dobra. Spróba- sprawdźmy, jak to będzie się teraz sprawdzało przy następnej walce, ale chciałbym jeszcze wrócić sobie troszkę i przede wszystkim wydać troszkę więcej pieniędzy. Jak widzicie, pokonaliśmy dużo przeciwników. Tam jest ten Chaota, z którym powinniśmy jeszcze walczyć i no dobra. Wiecie co, to ja wrócę sobie tutaj. Wow, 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 wow. Coś tu jest, coś tu widzę, coś tu widzę, coś tu widzę. Nie, tu już byliśmy, w takim razie tam popłyniemy. Niech nasz sam łódeczka po, pokieruje. Była jakby ukryta lokacja, ale dobrze. Fajnie wiedzieć. Takie slalomy. Panie nawigator, coś pan pił. Okej, wiecie co? To może jeszcze przy okazji, tu jest ten Chaota chyba, tak? No właśnie. Zobaczmy, save'a zrobimy. Myślę, że w tym, w tym odcinku jeszcze byśmy z nim zawalczyli. dwadzieścia cztery save. Nie, nie chcę napisać pliku. Dobra, dwadzieścia pięć w takim razie. Mhm. I zaatakujmy go wreszcie. Tym razem nie będziemy miał tego buffu, bo płyniemy z drugiej strony chyba. Nie, to jest jeszcze jakiś inny bo, Botrun. Zobaczymy, jak sobie poradzi z naszą nową talią. Masz jakąś specjalizację? Nie masz żadnej. W takim razie będziemy czekać. No ale przynajmniej teraz już mi mana znacznie szybciej rośnie. Wow, nie wiem, na co on czeka. Dobra, masz gejzer. Ja za to wezwę wampirzycę. I kolejny masz gejzer. Ja podniosę umiejętność wampirzycy. Także zbroję. Zrobię z niej uber wampirzycę. Plus do tego walnę ci za dziesięć. Co ty na to? Hmm? Dobra, spaliłeś jedno. Niech ci będzie. Wezwiemy drugą wampirzycę. Teraz wszystkie wampirzyce spadną. Koszt wampirzyc spadnie o dwa. Zostaniesz za siedem. Masz jedną turę życia. Co ty na to? Gejzer. Bardzo dobra odpowiedź, mój przyjacielu. W tym momencie giniesz. Dziękuję ci, Ragnarze. Polecam się na przyszłość. Cudownie. Został zarypany przez wielką kobietę z toporem, ogonem węża. Tak wygląda Etherlord w skrócie. Mam nadzieję, że zapamiętaliście. Cudownie. Mgła. Więcej mgły. Cudownie. pięćset doświadczenia. To się przyda. W takim razie będziemy sobie kupować więc więcej czasu. Wygnania mamy dużo. To w takim razie zróbmy W ten sposób sobie wszystko. Dodamy jedną mgłę. To jest naprawdę skupienie sobie tury po prostu. A nam na tym bardzo zależy aktualnie. No i co? Jeszcze będziemy musieli tu posprawdzać wszystko. Tu bym chciał zejść na ląd, zobaczyć, co się dzieje.
Jeszcze nie czas na wielką wojnę. Najpierw musimy...
Mhm. Czyli musimy zająć tą twierdzę, tak? No niech ci będzie, kobieto. Zajmiemy tą twoją twierdzę. Jeszcze chciałem zobaczyć, co jest tu w środku. Tu jest jakaś specjalizacja, którą również sobie zabierzemy. Mhm. Tratwa. Co to jest? Każda istota znajdująca się pod kontrolą bohatera może uniknąć w danej turze skutków działania zaklęcia powódź. Bardzo przydatne. Morderczy głód. Istoty, które padną ofiarą zaklęcia głód, mogą stracić zdolność regeneracji. Przebiegłość wieków. No w zasadzie to, to niewiele mam tutaj do wyboru. Tak? Weźmy ten morderczy głód. Może się przyda na jakieś stwory, które mają regenerację. W teorii. A tutaj rozwaliliśmy kolejnego. Tamten był jeszcze gdzieś jeden, który nie został przez nas zabity. W takim razie popłyńmy tam. A później zostanie nam chyba nic innego, jak wreszcie troszkę się zająć tym przeciwnikiem na wyspie. Nie wiem, spróbujmy zabić tego nieprzy-, nie, niemilca. Uuu, jeszcze jeden. Świetnie, więc... O dobra, nie, no to wytnę. Albo do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Hejka.